No, y, przyjeżdżając tutaj do Zabrza, spodziewaliśmy się takiego właśnie meczu, może nie aż tak dramatycznego do, do ostatnich y, sekund, ale wiedzieliśmy, że w Zabrzu zawsze nam się gra ciężko i, i tak też wyglądało dzisiaj. No, mecz przede wszystkim walki od pierwszej do ostatniej sekundy, żaden z zespołów no, nie chciał odpuścić i, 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 i wyglądało to y, bardzo, na, na, na bardzo twardy i, i, i trudny mecz. Jednak no, myślę, że o dzisiejszym wyniku właśnie zadecydowała obrona i Maciek u nas Stęczniewski, który w takich właśnie już kluczowych momentach stawał na wysokości zadania. Jeśli już zawodnikom Zabrza udało się gdzieś przedrzeć przez tą naszą strefę, to jeszcze mieli problemy z pokonaniem Maćka. Także gratuluję tutaj zespołowi Zabrza naprawdę dobrego meczu. Wygrana jedną bramką to też i troszeczkę szczęścia potrzeba mieć. W życiu tym razem troszkę może uśmiechnęło się i do nas, ale po naprawdę ogromnym wysiłku, jaki zawodnicy włożyli w ten mecz.
Wiedzieliśmy, że zespół z Puław przyjedzie tutaj bardzo zdeterminowany i przyjedzie z chęcią wygrania tego meczu, co potwierdzały ostatnie wyniki w lidze i w Pucharze Polski. My też nastawiliśmy się na twardą grę w obronie, na mecz walki, taki on był. Niestety mieliśmy w drugiej połowie dość długi przestój, gdzie rzuciliśmy tylko w ataku jedną, jedną bramkę, mimo dogodnych sytuacji. Zespół z Puław odskoczył na trzy bramki i naprawdę bardzo dużo sił kosztowało mój zespół zniwelowanie tej przewagi do jednej bramki i wywalczenia piłki na remis. Mieliśmy sytuację, na nasze nieszczęście Maciek w bramce kapitalnie parę piłek obronił. Myślę, że dla kibiców był to dobry mecz do oglądania, ciekawy, pełen walki, pełen zaangażowania z obydwu stron. Nikt nie odpuścił od pierwszej do sześćdziesiątej minuty. Ja ze swojej strony chciałem podziękować zespołowi za te trzy mecze, które miałem przyjemność prowadzić, za zaangażowanie, za to, co dzisiaj zostawili na parkiecie. Muszę przełknąć Gorycz tej, tej porażki, bo tak po cichutku gdzieś tam liczyłem, że może przynajmniej jeden, jeden punkcik i w jakichś takich ciut lepszych nastrojach byśmy się udali na święta i na Nowy Rok.
Wydaje mi się, że to mecz, mecz walki. Obydwa zespoły miały ogromne problemy z rzuceniem bramki w ataku. Zadecydowały, mi się wydaje, niuanse, troszeczkę, troszeczkę więcej szczęścia. No i generalnie no, rzuciliśmy tą <laughs> jedną więcej bramkę, być może obroniliśmy jedną więcej, także no, przede wszystkim mecz walki kibicom się na pewno podobał, z happy endem dla nas. Bardzo się z tego cieszymy. Liczyliśmy tutaj na dwa punkty, było przeciężko je zdobyć, ale nam się udało, także myślę, że założenia spełniliśmy, jesteśmy z tego zadowoleni.
Puławy w tamtym sezonie spotkali się z nami no, trzykrotnie u nas i sześć razy. Tak, i wszystkie spotkania u nas żeśmy na swoją korzyść, w Puławach znowu było odwrotnie. Na pewno są takie gdzieś przeciwnicy w lidze, gdzieś nie leżą u siebie, nie leżą na wyjazdach. No nam gdzieś tam Puławy na wyjeździe na pewno nie leżą, bo tam żeśmy przegrali w tym sezonie, czyli czwarty raz. E, tutaj wygrywaliśmy. Na pewno po cichu właśnie liczyliśmy i myśleliśmy właśnie, że może Puławom ta hala nie leży. Myślę, że zaczęliśmy grać lepiej od ostatnich dwóch spotkań <clears throat> i na pewno byliśmy zdeterminowani i chcieliśmy tutaj te punkty wyrwać u siebie i właśnie udowodnić, że nadal gdzieś tam Puławy może będą w Zabrzu przegrywały. No a co do pytania, czy poszły do przodu, uważam, że Puławy teraz naprawdę moim zdaniem prezentują bardzo fajny handball. <clears throat> Mają fajną obronę i fajnych mają ludzi do rzucania bramek z tyłu, gdzie to jest ważne w piłce ręcznej i myślę, że na pewno krok do przodu jest duży. Wydaje mi się, że jak dalej tak będzie posuwała się praca w Puławach, to myślę, że będą trzecią siłą naszej ligi na obecną chwilę, gdzie na razie są na trzecim miejscu i myślę, że do końca, jeżeli gdzieś tam nie zostanie popełniony jakiś błąd, to medal powinni zdobyć, bo grają bardzo fajny handball. A co do nas, <clears throat> czy żeśmy zrobili krok w tył? Na pewno patrząc do tej pory, może nie do dzisiejszego meczu, bo teraz trzy mecze pod wodzą Czarka, ale do, por- do tej pory, jak był nasz trener Zajączkowski, to na pewno nie wyglądało to tak, jak sobie każdy życzył. Na pewno można powiedzieć po tym czasie, że możliwe i że gdzieś tam jakiś błąd został popełniony w przygotowaniu, że właściwie przy wzmocnieniu każdy nas obstawiał roli gdzieś tam też do zajęcia jeden cztery. To patrząc z tej perspektywy na pewno został gdzieś popełniony błąd i taki może krok w tył gdzieś był, ale teraz gdzieś żeśmy się zebrali sobie, bo ileż można takich meczy frajerskich przegrywać i pokazaliśmy i w Lubinie, i w Legnicy, że naprawdę potrafimy walczyć, bo yy, tam żeśmy akurat yy, dużo bramek zdobyli yy, w Lubinie, a w Legnicy znowu mało żeśmy stracili, że yy, myślę, że nowy rok teraz na spokojnie sobie wszystko poukładamy, nie wiem, czy pod wodzą Czarka, czy jakiegoś nowego trenera.
I myślę, że jeszcze pokażemy w tej lidze, że nie jesteśmy byle kim, bo myślę, nawet dzisiejszy mecz pokazał, że nie jesteśmy jakimiś tam frajerami, bo frajersko przegrywaliśmy z Kwidzynem w Przemyślu, w Mielcu. To były takie właśnie spotkania bardzo słabe, a te spotkanie teraz pokazało, że potrafimy walczyć i niewiele brakło, żeby właśnie gdzieś tam ten remis został gdzieś podział punktów. No niestety przegraliśmy, ale tak powiedziałem, Puławy pokazały, że są siłą trzecią w lidze.
Byłem z chłopakami jako pierwszy trzy mecze, co dla mnie było, że tak powiem, stało się to, może inaczej, stało się to bardzo szybko i bardzo nagle. Było to dla mnie też całkowite zaskoczenie i ja chciałem ze swojej strony po prostu podziękować za to, że udało mi się z nimi złapać stosunkowo szybko jakiś wspólny język, jakiś szybki kontakt, że dogadaliśmy się na tyle szybko, że udało nam się wygrać dwa mecze i w dzisiejszym meczu myślę zaprezentować się z nie najgorszej strony. Co do dalszych ruchów, naprawdę ja nie wybiegam w przyszłość. Z tym pytaniem trzeba by się było zwrócić do pana prezesa Kmiecika. Gdzieś tam w kuluarach nie jest tajemnicą, że jest poszukiwany pierwszy, pierwszy trener, który zorganizuje, powiedzmy, jakby na nowo zespół, pociągnie, przygotuje ich do tej drugiej części rozgrywek. Ja jestem pracownikiem klubu i to, co postanowi prezes Kmiecik, to po prostu wykonuje i
Ale rozumiem, że panu się ławka spodobała jako ten pierwszy.
hmm, może zostawię to pytanie bez odpowiedzi. <laughs>